Pan Rafał Trzaskowski wprowadził w Warszawie, Śródmieściu, strefę wykluczenia i dyskryminacji. Tam, szanowni drodzy, młodzi, najczęściej rodacy, waszym być może nie najnowszym autem już nie wjedziecie. Jak się to godzi z tą retoryką równościową? Przewodzi pan paradą sodomitów, ale wyklucza pan normalnych ludzi od wjazdu do Warszawy.
Znowu jak zwykle pan obraża ludzi, co nie powinno nigdy mieć miejsca i myślę, że państwo powinni interweniować w takiej sytuacji. Natomiast jeżeli chodzi o te strefy, powiem panu, co robił PiS? PiS robił rzecz najgorszą, a mianowicie oni podpisywali w ciemno, niech pan posłucha, w ciemno, w ciemno, tak, w ciemno, w ciemno podpisywali wszystko jak szło, jeżeli chodzi o zobowiązania w Unii Europejskiej i również wprowadził Morawiecki właśnie obowiązek strefy czystego transportu.
PiS. PiS P O. P O P. PiS panu kazał.
Moment. We wszystkich miastach sto tysięcy mieszkańców i jeszcze nie brali żadnych pieniędzy z Unii Europejskiej, bo wszystko było zablokowane. Natomiast ja tak, ja będę dbał o to, żeby jak najwięcej pieniędzy z unijnego budżetu trafiło do Warszawy. Jak najwięcej na te zielone inwestycje, na których wszyscy wygrywają. Na zazielenione ulice, na oszczędzanie energii, na transport publiczny. I tak, ja rozmawiałem z rodzicami i z dziećmi chorymi na astmę. I te środki z, azotowe, które produkują najstarsze samochody, związki azotów, po prostu trują dzieciaki. I mamy mnóstwo nadprogramowych śmierci i zgonów.
Czas teraz na pytanie od Karola Nawrockiego.
Jeszcze, jeszcze riposta.
Jeszcze riposta.
Tak, to jest właśnie klasyka gatunku w wykonaniu eurofederastów, globalistów, którzy chcą państwa dyskryminować, chcą wam utrudniać budowanie własnego domu, mieszkania, bo przyjmują te wszystkie dyrektywy budowlane, zielone, tęczowe łady. Chcą wam utrudniać przemieszczanie się w imię walki o urojony, urojony
Dziękujemy bardzo.
Zapowiedziany.
Kolejne pytanie.
O ludzkie zdrowie.